Dzień dobry, kochani. Dzisiaj zaczniemy, generalnie to powinna być pierwsza lekcja pokazana na wideo. Jak trzymamy prawidłowo rakietkę. Spotkałam się z wieloma sposobami. Nawet ja zaczynałam grać w tenisa stołowego, trzymając w ten sposób rakietkę. Oczywiście wykłócałam się, że to jest prawidłowe i absolutnie nie będę zmieniać. Znaczy wykłócałam się z moim tatem. Ale poszłam na pierwszy trening tenisa stołowego i nasza trenerka na pierwszych zajęciach powiedziała: rakietkę, moi kochani, trzymamy w ten sposób. No i oczywiście przyszłam do domu i tato się zapytał, no i jak trzymamy rakietkę? Tak, tato, tak jest prawidłowe. No on cały czas mi powtarzał, jednak jak to rodzic, racji nie ma. No ale trener jest święty. Rakietkę trzymamy, kochani, w ten sposób. Ale jest też drugi rodzaj trzymania. Jest to tak zwany piórkowy. Na czym to polega? Generalnie y, bardzo dużo Azjatów gra y, y, trzymając rakietkę stylem piórkowym. To są dwa palce. Palec wskazujący i kciuk. Robimy taką, takie fajne szczypczyki, bo to różnie trzymają. Trzymamy szczypczyki, wkładamy w ten sposób rakietkę, z tyłu trzy palce układamy w ten sposób i to jest prawidłowy styl piórkowy. Różnie trzymają. Trzymali tak, jak widziałam niektórzy zawodnicy, znaczy nie zawodnicy, tylko amatorzy. Nie wiedząc, no skąd mają wiedzieć. Czyli pamiętamy, szczypczyki, jeżeli ktoś chce spróbować zagrać jak Azjata. Dwa paluszki, z tyłu trzy układamy elegancko i w ten sposób backhandem i forehandem gram. Jest to bardzo niewygodne, jeżeli chodzi o backhand. Dlatego Europejczycy i większość już w tej chwili Chińczyków trzymają w ten sposób palec wskazujący. Dlaczego nie dwa? Dlatego, że zajmujemy jak najmniejszą powierzchnię i tu elegancko kciuk. Tak jak już wspomniałam na samym początku, yy, spotkałam się z wieloma stylami takimi bardzo nie, yy, wręcz przeszkadzającymi w grze. Niektórzy trzymają rakietkę na przykład tak. Tak, to moi kochani, trzyma się co? I uwaga, zaraz Wam pokażę. Trzyma się młotek w ten sposób. Bądź jeszcze lepsze, Trzyma się siekierę. Broń Boże, rakietkę. Rakietkę trzymamy tak. I nie chcę słyszeć, że ale mi jest niewygodnie. Ach, to jest tak, nie, nie, ja, ja tak nie będę grać. No skoro ktoś nie chce się nauczyć grać w tenisa stołowego, tylko pykać sobie nie wiadomo w co, to proszę bardzo, trzymajcie tak, trzymajcie tak i grajcie sobie najlepiej tak. Także młotki i siekierki chowamy pod stół, a trzymamy prawidłowo rakietkę. Mało tego, coś Wam jeszcze powiem, taką ciekawostkę. Rakietka to jest przedłużenie ręki. Widzicie mnie? Dobrze? Jest prosto ręka, tak? Jest przedłużeniem. Nie trzymamy rakietki w ten sposób jak lizak. Nie gramy. Ona pięknie leci idealnie razem z ręką, z nadgarstkiem, z dłonią. Tak? Jest przedłużeniem. Widać wyraźnie. Również nie trzymamy rakietki w ten sposób. Dlaczego? Popatrzcie. Mam nadzieję, że kamera to fajnie uchwyci. Bo grając w ten sposób forehandem i nagle chcę przejść do backhandu, popatrzcie, jak złamany mam nadgarstek. Mam nadzieję, że widać to. Widać złamany. I zanim ja go wyprostuję, żeby zagrać backhand, mijają ułamki sekundy. No i niestety w tenisie te ułamki sekundy są najważniejsze. Nie można utrudniać sobie gry, bo przeciwnik też przecież chce wygrać z nami. Tu trzeba ładnie właśnie w ten sposób zagrać, żeby tylko przełożyć do backhandu. I rączka jest elegancko, prosto. Nie, nie ma takiego zgięcia. Bo niektórzy właśnie też tak grają backhandem, tak? Backhandem ładnie, a przychodzi piłka na forehand. Popatrzcie, jak jest ręka złamana. To w cudzysłowie złamana. Trzeba ją wyprostować, ucieka nam czas. I dopiero zagrać. Dlatego starajcie się, jak zaczynacie grać w tenisa stołowego, trzymać już prawidłowo. A jak się to robi, żeby prawidłowo położyć, słuchajcie, rakietkę w ręce? Też niektórzy trzymają jeszcze, yy, wspomnę, bo mi się przypomniało, tutaj kciuk. Nie wolno tego robić. Dlaczego nie wolno właśnie w ten sposób trzymać, ani trzymać jak młotek? Bo to jest ważne. Dlaczego? Bo można powiedzieć, tak się nie trzyma rakietki.
Dlatego, moi kochani, tak nie powinno się trzymać ani tak, bo nie ma kontroli nad, y, y, nad rakietką. A jak wiadomo, w tenisie stołowym bardzo są różne rotacje, ale to przejdę dopiero w kolejnej lekcji. I y, milimetr, nawet mniej, inny kąt rakietki do piłki, już piłka leci albo w siatkę, albo gdzieś wysoko, albo w jeden bok stołu, albo w drugi. Nie ma kontroli, a tu trzeba mieć sto procent kontroli nad rakietką, nad piłeczką, żeby piękną zagrać piłkę, taką, jaką, jaka ona ma być. To tak już wspominam, tak? O tym trzymaniu, o tym trzymaniu. I jak, jak ułożyć sobie... A, jeszcze niektórzy, tu pochylę się, trzymają tak dziwnie, w ten sposób, że rakietka nie leży ładnie na, w ręce, tylko tu trochę odstaje. Jest to też bardzo nieprawidłowe, niekorzystne. No można grać, wygrywać, ale to jest do pewnego momentu. Później jest stop i generalnie stoi się w miejscu, nie robi się postępów. A ważną rzeczą, żeby iść pomaluś, pomalutku, nie mówię szybko, pomału, cierpliwie do przodu. Można sobie stanąć na chwilkę w jednym miejscu, ale to jest chwila. Także pierwsza lekcja, prawidłowe trzymanie. A jak to robimy? Jeszcze dwa zdania. Trzymamy tak otwartą dłoń. Kładziemy rakietkę, widać wyraźnie. I tu zamykamy kciuk, zamykamy trzy paluszki i widzicie, tu jest palec wskazujący. Leży, leży. W ten sposób układamy rakietkę do ręki. Jeszcze jedna ważna rzecz. Jak mocno trzymamy rakietkę, bo czasami widzę, zawodnicy mają straszne odciski, albo wręcz tutaj nawet od trzymania, bo rakietki mają ostre kanty, ale zaraz jeszcze też Wam powiem, od trzymania mają y, pokaleczone dłonie, bo jeżeli się dużo trenuje, to tak to jest. Albo palec. Y, moi kochani, z jaką siłą w skali od zera do dziesięciu trzymamy rakietkę w dłoni? zero to jest tak, jakbym ją całkowicie otworzyła dłoń i rakietka mi wypada. dziesięć to jest skala taka, że tak ją mocno... O, jakaś muszka mi tu lata. Sio. Tak ją mocno, kochani, trzymam, że widać po prostu, aż żyły mi wychodzą z wysiłku. Aż normalnie zaraz zagryzę zęby i mi powypadają. To jest dziesięć. Jak myślicie?
Od zera do dziesięciu. Jak trzymamy rakietkę? Hmm. Pewnie są różne odpowiedzi. Tutaj kolega, który pomaga mi nakręcić ten film, pokazuje cztery. Za dużo. Może ktoś z Was? No skoro cztery za dużo, to trzy też. Też jest jeszcze za dużo. Rakietkę trzymamy, moi kochani, w ten sposób, żeby nie wypadła nam, a jednak nie była już sztywna ręka. To jest około półtora, dwa. To jest takie trzymanie. Dlaczego? Dlatego, że mięsień spięty to jest mięsień wolny. Mięsień ma być luźny, ale szybki i zdecydowany. Także w takiej skali trzymamy rakietkę. Ale uważajmy, żeby nam nie wypadła, bo będziemy mieć problem, jak przeciwnik dostanie rakietką w głowę albo jakiś kibic. Także to jest kwestia czasu, kwestia ogrania. Także to do tego sami dojdziecie, ale warto to wiedzieć. O tym nikt wam nie powie. O tym się nie mówi. Generalnie teraz polega to wszystko na tym, przychodzisz na trening, dostajesz super fajne, mega szybkie rakietki i zaczynasz grać. Na następnej lekcji opowiem wam o doborze rakietki. Dziękuję bardzo.